Cześć, siemano, z tej strony Gamingowy Tata, witam w kolejnym odcinku Dying Light The Beast. Tak dokładnie, pada deszcz, strasznie, straszna pogoda, sprzyjająca prawdopodobnie klimatowi, jaki panuje tutaj, w tej grze, w tym świecie. A w tym odcinku idziemy dalej próbować wykonać zadanie Nowy dzień, nowy szczep. Tutaj te zombiale mnie dojrzały i pewnie będą próbowały się wdrapać. A co gorsze, tam muszę pokonać pewnie ludzi. Pokonać, pokonywać. No będę musiał walczyć z ludźmi. Tu, bardziej z tej strony. Czy to są ludzie, czy to są... No to ci się tu poruszają bardziej już jak ludzie, więc podejrzewam, że to mogą być ludzie. Tym bardziej, że już chyba są bystrzejsi i widzą mnie bardziej z daleka. Śledź wroga? Tak sobie zrobię, pewnie. Tego też. A, to tylko jednego mogę, co? Niestety chyba tak.
Oliwia, tu są ludzie barona. Główne wejście odpada. Muszę poszukać innej drogi.
Dobra. Czyli wychodzi na to, że albo muszę się z nimi napieprzać, albo muszę poszukać, tak jak powiedział Kyle, innej drogi. Gdzie tą inną drogę by mi tu na mapie wyznaczyło wstępnie? Gdzieś z tamtej strony. Spróbuję sobie to obejść może. Może jakoś tu się uda prześlizgnąć. Może za tym budynkiem zrobię takie większe, większe kółko. O, na przykład tym oto dziwnym słupem. Coś by można było próbować, co? Się uczepię tego? Absolutnie nie. A tej rury? No do tej pory po rurach można było się wspinać, więc może i po tej będzie można. Czy wyżej? Niekoniecznie, ale tutaj już i jak najbardziej. Drabinkę bym sobie zrzucił. A czy to w ogóle nie będzie jakaś bezpieczna strefa tutaj kolejna? Pokaż mi mapę. Nie, nie wygląda to na bezpieczną strefę, na zwyczajne jakieś miejsce do wspinania. Prawdopodobnie będę mógł z tego skorzystać. Znaczy mam taką nadzieję, skoro już tutaj włażę, to dobrze by było, żeby to się nie okazało zbędne. Chociaż może być i tak, jak znam moje szczęście. O, tam będzie trzeba, będę chciał, przynajmniej próbował przeskoczyć. No tutaj, a, proszę, o, jakiś łuk, rewelacja. Zaraz go sobie ogarnę, bo tam była w poprzednim odcinku sugestia, żeby próbować ich eliminować jednego po drugim po cichu, więc może to jest niegłupi pomysł.
A tutaj wejdę po tym? No, wygląda na to, że wejdę. Tylko teraz bym chciał tak, zobaczyć sobie, który <clears throat> łuk jest lepszy. Czy mój myśliwski, czy ten, który tutaj podniosłem. Myśliwski, a ten jest kompozytowy, 230, 220. No to niepotrzebnie tego chyba ulepszałem, co? No raczej tak. Załóżmy sobie kosztem tego tutaj to. I teraz jeszcze chciałbym zobaczyć w takiej sytuacji, czy ja mam strzały. Gdzie to można sprawdzić? Ekwipunek, plecak chyba tu. Mam 19 strzał, super. I nawet 4 podpalające. Na razie z podpalających może nie muszę korzystać. Spróbuję sobie tak. Może się uda przekraść bez walki na przykład. Też by mogło być. Też by mogła być opcja. Oj, tu będzie skok, czy to będzie kurka samobój? No, oto jest pytanie. Ryzyk fizyk. Którym się skacze? Dobra, tym. Nie, to ładnie poszło. Gdzieś ich słychać. Tutaj na przykład. A proszę, tu będzie trzeba eliminować w takim razie. Elegancko, chodźmy.
Tylko gówno tu widać. Trzeba było iść na dach.
A, czyli tu eliminacja polega bardziej chyba na uśpieniu ich niż zabiciu, chociaż przeszukać można. Zombiakom zwyczajnie skręca się zawsze kark, a tutaj widzę. Oj, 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 to chcę uruchomić to? Nie, raczej nie, no nie teraz. Ten się odwrócił. Poczekam jeszcze, niech się z powrotem właśnie ogarnie, bo nie chciałbym tutaj wyleźć, jak on będzie na mnie patrzył. Dobra. Dwóch załatwionych. Przeszukaj, kolejny łuk dla mnie. Czy są tutaj gdzieś jeszcze przeciwnicy do załatwienia? Tam jest jeden. A może spróbuję go trafić z tego łuku? Bo boję się, że jeśli ma kask, skoro ma kask, a ma jakiś tam kask czy hełm, to no nie załatwię go, bo tu na dole są, dobra. Nie załatwię go jednym ciosem, to mam na myśli. Gdzie ja mógłbym się teraz zakraść tak po cichutku, żeby się w coś nie władować? Tutaj niby tymi wentylacyjnymi przewodami, czy przejściami, czy tam, nie wiem jak to nazwać. Niby można. Tamten patrzy w inną stronę. A gdzie ja mógłbym zejść na dół? Którędy? A może tą drabinką, którą zrzuciłem? No miałoby to sens. Tak jest, właśnie. Ja myślałem, że ona jakoś do spodu tam schodzi, a... No co ty, Kyle? Dobra, skacz.
Ja myślałem, że ona schodzi do spodu, a ona tutaj mnie sprowadza pięterko niżej. I czy w tej sytuacji gdzieś tu będzie jakieś przejście, żeby móc tamtych wykończyć po troszeczku, powolutku? O proszę, tu można otworzyć nawet. No tak, no może ja nie muszę wcale z nimi walczyć wszystkimi. Może wystarczy, że po prostu wejdę. Ale cisza się zrobiła. Wow, tu jakiś jest na dole. Nie, to zombie jest chyba, co? No tak, bo to nie zaznacza mi jego jako przeciwnika na czerwono, tylko jako zombie bardziej. Walcz, walcz. Dobra. Załatw go, cholera jasna, nie tą broń miałem wybraną, a co tu dziwne, jakiś bóg, nie? Zobaczcie, kurka. Ajajaj. No słabo to wygląda. Wezmę sobie tylko siekierkę jednak. Czy ja tu coś mogę... A może to tylko przyszedłem po zasoby? Cholera, nie wiem, zobaczymy zaraz. Wróć, przeszukaj. Tak jest. No, ten deszczyk tu przeszkadza i to mocno. I tak trochę, trochę nie halo. No takie jedno miejsce w grze, no trudno, zdarzyło się. Lepiej może by było, jakby przestało padać. Wtedy by nie było problemu. Czy oni na przykład są w stanie zorientować się, że ja załatwiłem któregoś z ich tam sojuszników? Czy to raczej aż takiego tutaj wykrywania nie mają? Mina tu jest jakaś wykrywająca. Okej. Jakbym chciał jednak w otwarte karty zagrać. Kolejny topór. Oj, coś czuję, że tutaj przyszedłem tylko po łupy. Że to mnie nie doprowadzi dalej do wykańczania tych gamoni. Płomień. Modyfikacja zakończenia. Dobra, dobra. Na razie to i tak nie będę tu się bawił w te zakończenia pierdółki. Ciężarki kolejne. Ale to przeszkadza strasznie ten deszcz tutaj. Okej, no to opcja tylko była tu do przejścia. A tu wyjdę? Nie. Cholera, szkoda, bo myślałem, że się jakoś tam...
Buty mi się rozwaliły.
No słychać ich tutaj. Ajajaj, i teraz nie wiem, może coś przegapiłem, może gdzieś jest jakieś wejście jednak. Ale nie, nie wygląda na to, raczej by się podświetliło też. Po użyciu instynktu. Oj, wróć, nie trafiłem aż tak? No R1, no co, i nie łapie się? Wyłączę latarkę i spróbuję z tej strony. Nie, no to raczej nie. Dobra, czyli trzeba tam. Z powrotem. I wejście mi pokazuje jednak gdzieś tam, tam. Tylko czy tu kogoś nie będzie teraz? Oto jest pytanie. No chyba nie jednak. I tu jest wejście, dobra. Czy ja tu zeskoczę? Zeskoczę, ale to prosto na niego prawdopodobnie, nie? Wow, dojrzeli mnie. Koniec. Wybieram brońkę, może tą?
A miało być tak pięknie, no można go było po prostu ściągnąć jednak jednym strzałem. I co? Dostał strzałą w oko i żyje? Kolejną mi też żyje? I kolejną mi żyjesz? Jezu. Gdzie oni są? Zmobilizowali się? Niekoniecznie. Wezmę tutaj karabin i spróbujemy najwyżej powalczyć. Tak, o. Ten ma pałkę, raczej już miał.
Pokaż się!
Wow, co mnie tak odrzuciło? Czy on mnie trafił jakoś? Przeładuj. Schowam się tutaj. Dobra. Faktycznie z ludźmi chyba jednak lepiej powalczyć bronią palną. Tamten z góry patrzy. Bo oni są raczej bardziej niebezpieczni niż zombie i przed zombie można uciec, a ci mogą zacząć strzelać, cudować, może być, no, ciężko. Czy on patrzy teraz w tą stronę? Tak jest. Czy on mnie zauważy?
Ręce do góry, skurwielu!
Wow, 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 wow. Chodź no tu. No właśnie. Mówiłem coś o broni palnej, a zacząłem wymachiwać tą brońką. No i tutaj też pada, no. Wyłącz. I co to spowoduje? To by pewnie odwróciło ich uwagę, jakoś przyciągnęło. Znajdź inne wejście. No to chodźmy tam do tamtego wejścia, które mi się wydaje, że tu było zaznaczone. Nie, nie, jednak nie. Tu jakieś łańcuchy można było? Nie, co to jest wszystko? Co tu się podświetla? A, generatory kolejne. Dobra, dobra, to raz, dwa, raz, dwa. Może to coś, po coś jest jednak. Żeby wyłączyć, to on ciągnie za tą linkę? No to też dziwne. Tutaj na Jana nie będę wskakiwał, jednak wejdę tym wejściem. Wydaje mi się, że to było dokładnie tak. Teraz też mi zaznacza. O, pełen ekwipunek. No to dobrze, no to pokaż mi ten ekwipunek i co ja mogę tu przetworzyć w takim razie? Jakiś młotek śmieszny? Tak jest, rozmontuj. Jakieś to te mam dwa szczęki. <clears throat> To tą słabszą rozwalę. Co tu więcej? Łańcuch, łamacz szczęk zostawię. No ten łańcuch jest z 5. poziomu, to też chyba sobie go rozdupcę. Chyba tak, chociaż on ma... Nie, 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 159.
Długi kij. Dobra, tam i tak tego nie używam w sumie chyba. Ten łom też mi taki nie za bardzo potrzebny. I teraz tak, 210 ma ten łuk, 220 ma ten łuk, 230 ma ten w użyciu. No to to rozdupcę i rozdupcę jeszcze tą pałkę. O, i klucz widzę, że też jest tutaj podniesiony przeze mnie. Nie wiem kiedy, może był już wcześniej, ale też jest mi niepotrzebny. Trochę się nazbierało. Do Wiksu, no to chodźmy. Czemu tu pada? No to jest tak denerwujące. Nie, że pada, tylko po prostu... Nie chodzi o to, że w ogóle pada, tylko że w tym budynku dlaczego pada. Kompletnie nie mogę się zorientować przez to dziadostwo. Dobra, tu chyba są drzwi przez które muszę przejść, tak się wydaje. No nie, no tutaj też będzie padało, no ludzie, no przecież to jest jakaś porażka. Nie, to chyba zaraz... Oj, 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 czyli jednak walka.
Co jest?
Chcę się wydostać!
Oj, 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 chyba wypuściłem jakiegoś potworasa. Tylko że w tej sytuacji to ja sobie...
Do cholery.
No wolałbym, żeby tu nie padało, bo mnie to wkurza strasznie i nie wiem, naprawdę zastanawiam się, czy... Wow! No zaraz padnę, ja nie umiem z nimi walczyć kompletnie. Walczyć wręcz mam na myśli. Wow! Schowaj się. Kicnij, kucnij. Leczonko. Ojejku, trochę tych naboi trzeba w nich wpakować jednak. Granat? Który to był? Który tam tak ładuje we mnie? Straszliwie, tylko mało naboi mam w tym. Co on taki twardy? To jest jakiś bosowaty boss, czy o co mu chodzi? O Jezu, nie trafiłem. Cofnij się, cofnij, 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 bo tu zaraz wybuchnie. Słabo trafiam z tego łuku. No, celowanie na padzie to też nie jest najprostsza sprawa. Załatwiłem go czy nie w końcu? Tam jeszcze na dole jakiś jest. Coś czuję, że jak załatwię tych ludzi, to wyskoczy prawdziwa bestia. Do pokonania. Co tu? Czemu nie mogę tego zebrać? No teraz. Aha, bo to nie tu patrzyłem w ogóle. Siekiery, siekiera motyka. Oczyść teren. Dobrze, zaraz to zrobię. Został jeden. A nie, tam jeszcze jest jakiś. Wychodzi na to.
Dobra, na maksymalnym naciągu strzał w łeb robi robotę. Tam jest do góry jakiś. Chodźmy najpierw po tego. No ten deszcz tutaj naprawdę nieźle przeszkadza, trzeba przyznać. A ja myślałem, że będzie łepek. Teraz. I co, jeszcze jakiś?
To już chyba wszyscy.
No, no to wygląda.
Pora sprawdzić, co tu się dzieje.
Teren oczyszczony. Chodźmy zebrać łupy. O, tu jest przerwany przewód. Tylko co, najpierw by trzeba było... Cholera jasna. Chyba najpierw muszę wyłączyć prąd, żeby połączyć te przewody pewnie. Czy coś takiego będzie trzeba zrobić. Zbadaj działalność barona w zakładach. No zbadam tylko co, gdzie, jak. Gdzie się udać najpierw? A, tam na dół, okej. W tym deszczu, żeby mnie tu zaraz prąd nie poraził, cholera. No ale kaszaniasto to wyszło. Że sobie tak deszczyk pada przez to, przez ten budynek. Tam jest samochód. A tu coś są rzeczy jakieś. Tu mogę coś zrobić? Wyłącz. Tak, to chyba alarm wyłączyłem teraz, dobra. I znowu ta dziwna konstrukcja.
Widziałem to już wcześniej. Do czego to cholerstwo służy?
Nie mam pojęcia, do czego służy, do czego może służyć, ale widzę, że będę musiał to uruchomić. Żeby to uruchomić, to muszę pewnie wrócić znowu tam i podłączyć te kable, które tam były przerwane w pewnym miejscu. Co tu mamy jeszcze? Antybiotyki. No, tu jakieś badania były robione. Cholera, czy to nie przez Oliwię? Tutaj tak ciemno, deszcz pada. Nie, no dziwnie, dziwnie to wygląda. Muszę przyznać, że mi to mocno przeszkadza. Chodźmy, chodźmy do góry, zobaczyć, gdzie te kable i czy ja coś z nimi tam mogę jakoś je połączyć z powrotem. No właśnie tu. Tu jest jeszcze pałka. No tam niby mogę przejść, ja wiem. Ale co z tego, skoro... A może tam coś jeszcze będzie do pokonania? Tak.
Ej, a ty kurwa co tu robisz?
Kim jesteś?
Odpowiedz na pytanie.
Nie mogę. On...
Zacznij gadać.
Okej. My testujemy nowy szczep wirusa.
Jaśniej, kurwa.
No, szczep dla nowych chimer. To coś...
Gdzie jest to coś?
Ta chimera uciekła. W stronę lasu.
Oczywiście, że uciekła.
No, wciąż można ją złapać.
Mów!
Spokojnie, trzeba ją zwabić.
Niby jak?
No tym gazem.
I?
I w piwnicy znajdziesz magazyn. Tam są kanistry. Weź jeden i umieść go w rozpylaczu, a gaz no po prostu zwabi chimerę.
A więc do tego służą te urządzenia.
I tak. Jedno znajdziesz na złomowisku blisko tego lasu, gdzie uciekła chimera. Uruchom je. Na pewno zadziała. Proszę, nie strzelaj. Powiedziałem ci wszystko, co wiem.
Zamknij się.
No trochę go pobił, nie wiem czy potrzebnie. Chłop tylko robił co miał robić.
Trzeba znaleźć ten gaz.
No ale jednak robił. Nie musiał wykonywać bezsensownych poleceń. No i więc mu się oberwało. No tak, światło UV, ale pada deszcz, więc to wszystko wygląda jak o kant dupy. Czy tu coś więcej jest do podniesienia? Te krople deszczu też mnie mocno mylą. Nie wiem do końca, czy coś mruga, czy coś <laughs> mruga, czy to deszcz właśnie. Dostań się do piwnicy, okej. Czyli najpierw jeszcze tutaj widzę, że trzeba pokombinować, ale stąd? Nie, raczej stąd nie przejdę, to muszę znaleźć gdzie indziej to przejście. Chyba że... Nie, nie, tu był tylko ten jego kanciapka. No to chodźmy do piwnicy w takim razie. Ja myślałem, że te kable są przerwane, one są tylko przysypane tutaj czymś jakimś takim dziwnym. Spoko. Może być i tak. A tu są jakieś drzwi. Nie, no to jest za ciemno. Tutaj... Nie, no za ciemno to tam nic takiego, ale że ten deszcz tak pada. Ciekawe, czy tu będzie padał. No też, oczywiście. Jeszcze w piwnicy nawet. Rewelacja. O, tam jest jakiś, no nie wiem teraz już, czy zombie, czy człowiek do pokonania. Zobaczymy. Tu coś jeszcze jest, torba. No właśnie, no w tym deszczu ciężko zorientować się, czy jakieś przedmioty się tutaj odznaczają. Zaznaczają, nie odznaczają. No chodźmy dalej. Czy to w tym po prostu zadaniu już tak jest przewidziane, że ma padać, a to jest niestety błąd <clears throat> gry, że pada również w budynku. O, teraz lepiej. O, ho, ho. Tu nie będzie lekko.
Zamknięte, poszukam innej drogi.
Co ty gadasz? Znowu innej drogi trzeba poszukać? Tylko jakiej? No właśnie, tego się spodziewałem. Jeśli trzeba poszukać innej drogi, to najprawdopodobniej szyb wentylacyjny. Tak jest, proszę ja ciebie. O Jezu, tu znowu pada, dziwnie to się wszystko jakoś podświetla, jakoś tak, o nie, no masakra, to mi tutaj się nie podoba.
No słyszę ich, ale nie widzę. Może są ci zwyczajni, no tak. <gasps> Ten jak tutaj zajada w ogóle jaki smakosz.
Oczywiście nie raczył mnie poinformować, że są tu też zarażeni.
No może się uda załatwić go po cichu? Powinno się udać. No, przeszukaj gościa. Tego już nie przeszukam. To też jakiś łysy naukowiec, taki jak tamten. Dobra, tam jest coś do podniesienia i tam będzie trzeba iść, tylko najpierw widzę, że tutaj jeszcze są zombiaczki. Oczywiście, że są, a jakże to? Jak żeby inaczej? Nie wstawaj, nie wstawaj, ja przejdę powolutku obok ciebie. Załatw go. Cholera jasna. Bardzo blisko jeden drugiego tu są. Kurde! Obudził się. Spłonie? No, jak nie spłonie, to go dobiję. Chciałbym tą jakoś schować tą broń. O, właśnie tak. O Jezu, ten idzie tutaj. No dobra, jak już idziesz, to chodź. Nawet dwóch. No dobra, to we dwóch. O Jezu, bestia. Nie, wyłącz bestia, nie chcę teraz bestii. Nie ma sensu teraz bestii odpalać. Przyda się na jakieś poważniejsze... Na poważniejszych przeciwników chciałem powiedzieć i prawie zginąłem jeszcze, nie? No ale tak to prawda, przyda się zdecydowanie na coś mocniejszego do pokonania. Jak będzie, to wtedy. A jak ja mogę broń schować? O, tu się obraca jakoś. Tym się kopie. No nie mogę w żaden sposób tu. Nie znam kombinacji klawiszy na schowanie brońki. O, teraz sama się schowała. Spoko. Może być. Przeszukaj gościa. Przy tym nic. No chodźcie, zombiaczki, no to widocznie tak ma być, że tu będziemy walczyć, a nie się skradać. Może być i tak, bierę. Pojedynczo to nawet mi wychodzi. No tam jest ta rzecz, to coś do podniesienia, ten gaz chyba, tak? On to mówił. Oczywiście, że na końcu całego tego dziadowskiego labiryntu, no jak żeby inaczej. No, chciałbym teraz na przykład któregoś wykończyć po cichu, bo czuję, że no ten mnie tutaj pewnie dojrzy, to jest, nie ma opcji, żeby było inaczej.
Ale ja mógłbym go na przykład jakoś zwabić? Oj, broń się dodatkowo psuje. No to jak już tu zauważyłem tą sytuację, to sobie ją naprawię. Ajajaj, szkoda mi jej będzie stracić. No ale dobra. Co zrobić? 3 naprawy jeszcze to i tak nieźle. Tylko teraz z kolei zdrówko poprawić. Tu jeszcze jakieś chiperki. No bo czuję, że będzie teraz większa, poważniejsza napieprzanka. Chodźmy, dobra, jolo. Wow, tu jeszcze wyszli. Ajajaj, no można się było spodziewać, że to nie tylko to. No okej, nawet wyszło. Nie wiem, czy to tamten przyszedł w końcu, czy nie przyszedł? Czy on tam stoi nadal? Zaraz go <clears throat> zajdę. Albo przynajmniej spróbuję zajść od tyłu i załatwić, jeśli tam nadal jest oczywiście. A nie, już przyszedł. Jak to? Przyszedł? Nie, on tu stał, pilnował chyba tego trupa. Dobra. Przeszukaj gościa jeszcze. Czy coś więcej? Czy coś więcej do podniesienia? Na przykład tu będzie. Może będzie. Tu mogę zebrać, tu mogę zebrać. Czy to mi wystarczy jedno?
Dobra, znalazłem kanister.
Co ja mam zrobić? Przynieść kanister z gazem na wysypisko. Jezu! Ale jak? Gdzie ja mam teraz wracać całą tą drogę? To najpierw może otworzę. No tak, na to chyba wychodzi, że tam powinienem...
Oliwia, namierzyłem chimerę. Spróbuję ją zwabić przy pomocy tego gazu. Do tego służyło to całe ustrojstwo.
Wiesz, co to za gaz?
Nie, ale wygląda na to, że działa.
No właśnie, czy to zadziała również na nas na przykład, nie? Tu jeszcze widzę, że jest coś do podniesienia, więc sobie wejdę. Skoro i tak już tu jestem, to pozbieram, co jest do pozbierania. Przeszukam, co jest do przeszukania. I no pójdę tam, no co? Mam wyjście? Nie bardzo. A tu coś jest na stole? Oczywiście, no przecież kurka, czemu to się nie zaznacza? Tu są fajne rzeczy. Kolejne jakieś kasety. Kurka, te dźwięki. Wydaje mi się, jakby cały czas coś tutaj się czaiło na mnie. Dobra, no to weźmy to. Ten gaz, może być i ten, nie musi być tamten. I chodźmy, tylko wiecie co? Albo wiesz co, drogi widzu? To będzie wszystko w następnym odcinku. Ja się w tej chwili żegnam. Zachęcam cię do zostawienia łapki, subskrypcji, komentarza, najlepiej wszystkich trzech. I zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia. Cześć!